Błogosławię Cię światłem, które prowadzi Cię ku sile, radości i spełnieniu. Widzę, jak odnajdujesz swoją ścieżkę życia i kroczysz nią zwycięsko. Twoja dusza rozkwita w pełni piękna, dobra i miłości, które w sobie nosisz. Wysyłam Ci czystą energię wsparcia i miłości, a wszechświat otacza Cię opieką. Twoja droga staje się coraz jaśniejsza, prowadząc Cię ku szczęściu. Widzę Cię w aurze światła, które chroni, uzdrawia i unosi Cię ponad trudności. Wszystko wiesz, wszystko rozumiesz. Masz w sobie moc uzdrowienia swojego życia.